Jak obrzydliwym bydlęciem jest człowiek. Pisał swego czasu w jednym ze swoich dramatów Molière kilkaset lat temu. Wkładając tę frazę w jednego z głównych bohaterów, który był rozgoryczony człowiekiem, który mając doświadczenie drugiego człowieka patrzył na niego i mówił, jak to jest, że człowiek może mieć taki potencjał zła, taki potencjał niegodziwości, taki potencjał obłudy. Jak obrzydliwym bydlęciem jest człowiek. Możemy i dzisiaj powiedzieć, patrząc tak naprawdę na to, do czego człowiek jest zdolny, do tego, żeby siebie zbrukać, zmoczyć swoje ręce krwią, kłamać, oszukiwać, być hipokrytą, gwałcić. I często tak naprawdę o nas samych możemy powiedzieć, jakim ja jestem obrzydliwym człowiekiem, patrząc na to całe zło, które się w moim życiu wydarzyło, na te błędy, które popełniłem, na ten cały syf, który jest w moim życiu. Jaki ja jestem obrzydliwy. Czasami chciałoby się krzyknąć. I wiecie, kochani, przez te 2 dni poprzednie szukaliśmy prawdy, której pełnia będzie dopiero w przyszłym życiu. Szukaliśmy jej i nadal będziemy szukać. Szukaliśmy też swojego miejsca w Kościele. Szukaliśmy oblicza Jezusa i nadal będziemy musieli Go szukać. Ale tego ostatniego dnia musimy też zdać sobie sprawę, że na tych rekolekcjach musimy coś odnaleźć. Żeby pójść dalej, musimy coś odnaleźć. Najlepiej, żeby to była rzecz wartościowa. Żebyśmy skarb odnaleźli. A nie może być takiej sytuacji, żeby tym skarbem było coś innego niż ty sam. Jesteś skarbem.
Jednak zanim rozwiniemy troszkę ten wątek, trzeba odwołać się do miłości, bo nie można mówić o zachwycie nad skarbem bez doświadczenia miłości, w ogóle bez miłości jako takiej. Tylko jakoś tak się dziwnie składa, że w naszym życiu zamiast istoty miłości, miłości jako takiej, mamy skrzywienie tej miłości i karykaturę. Zamykamy się w jakichś jałowych schematach i porównaniach, które tylko dodają kolejne teoretyczne punkty do definicji miłości. A przecież miłość zawsze jest w odniesieniu do kogoś. I nie boję się tego powiedzieć, że tworząc często relacje, tworzymy je karykaturalne. Uczymy się karykaturalnej miłości. I trzeba zdać sobie z tego sprawę, bo co z tego, że księża, w ogóle, że świat mówi o miłości, jak każdy z was inaczej ją rozumie. Jak ktoś może powiedzieć, że to jest piękne doświadczenie, a ktoś może powiedzieć, że to jest jedna wielka ściema. Miłość, co to jest w ogóle miłość? I ciągle uciekać przed tym pytaniem, czym jest miłość w moim życiu, jak Piłat uciekał przed pytaniem, cóż to jest prawda? Karykatura miłości, która jest zdeformowana, jakby w krzywym zwierciadle, gdzie pewne rzeczy są pomijane, zapomniane w ogóle. Karykatura miłości, którą w jakimś sensie każdy z nas przeżył w swoim domu. W mniejszym lub większym stopniu. Gdzie może ktoś z was szukał miłości, ale nigdy jej nie odnalazł. W miejscu, w tej najmniejszej wspólnocie rodziny, gdzie to wszystko powinno być rozpierane miłością. Znalazł zdeformowany obraz. Albo w szkole, w uczelni, pracy, obojętnie gdzie. Nie otrzymał miłości. Musiał tylko udawać, żeby być pokochanym. I ostatnie, co myślę, że jest najgorsze i najtrudniejsze w doświadczeniu miłości, to kiedy patrzy się na samego siebie. Patrzy się w lustro i nie jest się w stanie samemu sobie powiedzieć kocham. Okropny dramat człowieka, który nie jest w stanie sobie powiedzieć kocham.
I staje się karykaturą. Bo wiecie, z jednej strony tak mocno krzyczymy o miłość. Świat emanuje krzykiem o miłość, a z drugiej strony, kiedy tak naprawdę mamy szansę ją otrzymać, to jesteśmy nieufni, wiecie, wszystkie reakcje obronne się włączają. Nie chcemy tego, bo się boimy. Raz, że ona coś zmieni, a dwa, że tak naprawdę ona nas skrzywdzi, bo źle pojmujemy miłość. A przecież potrzebuję akceptacji, zrozumienia, współczucia. Kto mnie obejmie bez warunków, kto mnie obejmie bez względu na wszystko. I tak naprawdę mając z tyłu głowy takie myślenie o miłości, o tej karykaturze, w wielu momentach, kiedy słyszymy jakieś hasła, stajemy do tego okoniem. I zdarza się tak, że największa i najpiękniejsza fraza, którą słyszymy, czyli Bóg cię kocha, myślimy, że to jest jakiś jałowy katokicz. I nieważne, ile razy w życiu to usłyszeliśmy, może nigdy to do nas nie dotarło i to wszystko zbanalizowaliśmy, bo stwierdziliśmy, no tak, ile można tego słuchać, że Bóg mnie kocha. A dzisiaj chciałbym, żebyś tego doświadczył. Bóg cię kocha. Kocha. Słyszysz to, czy tylko wysłuchujesz? Słyszysz to? Czy to coś z tobą robi w ogóle? Tej wielkiej, najpiękniejszej frazie Bóg cię kocha. Wiecie, i nie można mówić o tego zdania do całej wspólnoty. To w ogóle nie ma sensu. Tylko w każdym doświadczeniu, indywidualnym doświadczeniu twojego, twojego i twojego życia, gdzie Bóg jest w stanie odpowiedzieć na twój płacz, smutek, radość, nadzieję, cierpienie. W twoim doświadczeniu, nie w całej wspólnoty. To się odnosi do konkretu twojego życia. I wyrażając to najprościej, jak mówili teolodzy, znaczy On wydał samego siebie za ciebie. Samego siebie. Czyli najpierw naprawdę umarł i nic nie zatrzymał dla siebie. Jest cały dla ciebie. Zrezygnował z siebie, żebyś był ty. Sobie powiedział nie, żebyś był ty. Przecierpiał, żebyś ty nie musiał.
On jest cały dla mnie. Czyli to oznacza, że masz wartość niewyobrażalną. Czyli to oznacza, że wcale nie musisz mówić o sobie, że jesteś bydlęciem, że jesteś obrzydliwy, bo jest ktoś, kto w tobie zobaczył wartość. Wiecie, w całym chrześcijaństwie, w ogóle w tej idei, którą Jezus chciał dać na ten świat, właśnie o to chodziło. Chodziło o ciebie. Po prostu o ciebie. To jest ta prawda, która może naprostować naszą karykaturę miłości. Która może powiedzieć, coś ty za jeden, coś ty za piękno, którego jeszcze nie odkryłeś. Coś ty za cud nad cudami, którego jeszcze nie doceniłeś. Jaki jesteś piękny, mówi nam Pan. I wiecie, z jednej strony On dał całego siebie, ale z drugiej jesteśmy Jego wielką boleścią. Dzisiejszą boleścią Pana Boga, jeśli w ogóle można mówić takim ludzkim językiem i ludzkim rozumieniem, dzisiejszą boleścią Boga jest człowiek. Bo On widzi nasz potencjał dobra, widzi, jacy możemy być, a jacy jesteśmy. Widzi, kim możemy się stać, a kim jesteśmy. I jeśli można to tak powiedzieć, dosyć nieteologicznie, to Bóg cierpi ze względu na ciebie. Pięknie to określił Tomasz Halik, taki czeski duchowny, teolog, który mówiąc o ciemności w życiu człowieka, w ogóle zajmując się ateizmem, w jednej ze swoich książek mówił, czy jest coś piękniejszego ponad miłość Pana Boga do osoby, która w Niego nie wierzy, która zaprzecza Jego istnieniu? Nie ma. Dlaczego? Bo to jest miłość bezinteresowna. Miłość, która się nie objawia, ale cały czas trzyma tego człowieka. Cały czas podtrzymuje jego życie i delikatnie tylko wysyła mu jakieś sygnały, wysyła mu łaskę, daje mu ją i mówi: słuchaj, uwierz, słuchaj, uwierz, będziesz szczęśliwy, chcesz tego. A ten człowiek może w ogóle tego nie chcieć zauważyć. I Tomasz Halik mówi, że to jest najpiękniejszy rodzaj miłości. Niewidomy dotyk czułości.
W Księdze Izajasza w 49 rozdziale jest taki werset. Choćby matka o tobie zapomniała, ja o tobie nie zapomnę, mówi Pan. Oto wyryłem cię na swoich dłoniach. I ojcowie Kościoła, tłumacząc ten fragment, mówili, On faktycznie na swoich dłoniach wyrył każde nasze imię. Rozmawiałem kiedyś z takim człowiekiem, który medytował ten tekst. Można powiedzieć, że to jest mój przyjaciel. I on mówi, że w trakcie medytacji, kiedy miał zamknięte oczy i troszkę trwał nad tym tekstem, że oto wyryłem cię na swoich dłoniach, zobaczył te dwie dłonie. Te dwie rozcięte dłonie, z których cały czas kapie krew. I Chrystus dał mu do zrozumienia, że to jest jego boleść, że to jest jego cierpienie, ale jednocześnie największy skarb. I nigdy nikomu tego nie odda. Tego skarbu, który chociaż krwawi, jest dla niego najcenniejszy. Oto wyryłem Cię na swoich dłoniach. Mam Cię zawsze przy sobie. Ja już się Ciebie nie pozbędę. Nie chcę się Ciebie pozbyć. Wiecie, mam świadomość, że to jest bardzo nieudolne to, co dzisiaj mówię. Nie jestem w stanie przeskoczyć tej bariery mówienia o miłości Boga. Mówienia też o akceptacji siebie, odkryciu siebie przed Bogiem. Dlatego, że mam doświadczenie, że przede mną to jeszcze jest taki etap, który też musi się otworzyć. Ja też nie jestem w stanie siebie w pełni kochać, ale się cały czas staram. Cały czas próbuję odnaleźć ten skarb, który dał mi Pan. I każdemu z was dał ten skarb Pan. I myślę, że można to zrobić tylko w odniesieniu do Niego. Całe życie można szukać miłości, a znajdzie się tylko ochłapy, jeśli bez Niego to się będzie działo. Bo sam nie przekroczysz tej bariery, którą ci stawiło człowieczeństwo. Święty Atanazy tak pięknie o tym mówił. Syn Boży stał się człowiekiem, żeby człowiek stał się Bogiem.
To znaczy tylko w odniesieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana, jesteśmy w stanie przekroczyć tę barierę nienawiści do siebie, nienawiści do drugiego człowieka, nienawiści do tego świata. Bo On nam dał tę łaskę. Bo to On pokazał, że jest miłością. Taki się nam objawił po prostu. Czyli na pewnym etapie Ewangelii widać przemianę, to znaczy bardzo lubię patrzeć na Ewangelię troszkę szerzej, to znaczy patrzeć też, jak Jezus przygotowywał swoich uczniów do tego, żeby szli i głosili. Najpierw podtrzymywał to, co mówił Stary Testament. To znaczy miłuj bliźniego jak siebie samego. Ale na pewnym etapie, kiedy widział, że apostołowie sobie kompletnie nie radzili z tym, kiedy widział ich biedy, ich potknięcia, wtedy na końcu powiedział przy modlitwie, przy ostatniej wieczerzy: miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Jakby chcąc powiedzieć nam to, nie przeskoczysz tej bariery sam. Musisz czerpać ode mnie. Dziecko, jeśli chcesz zniszczyć tę karykaturę miłości w sobie, musisz uczyć się ode mnie. Ale to nie jest jedna lekcja, jedna korepetycja. Trzeba cały czas odnawiać w sobie, ciągle i bez przerwy. Nie przestawaj iść. Nie rezygnuj z zadawania sobie pytań. Nie myśl, że On ci już wszystko pokazał, bo ci nie pokazał wszystkiego. Bo gdyby nam od razu dał zrozumienie miłości, to byśmy wszyscy tu umarli, jak jesteśmy. To jest taka siła i moc. Ale w momencie, kiedy każdego dnia będziemy starali się powoli, powolutku iść do Niego, wpatrywać się w Jego oblicze, no to to będzie droga na trzecie tysiąclecie. To to będzie droga Kościoła na trzecie tysiąclecie. O tym pisał Jan Paweł II w Novo Millennio Ineunte. Kiedy kończył się 2000 rok, powiedział, drogą Kościoła jest wpatrywanie się w oblicze Jezusa, bo bez tego się zagubimy. Pamiętacie, jak wczoraj też mówiłem o tym, nie? Że kiedy uczniowie chcieliby tak naprawdę zamknąć oczy i nie widzieć już Jezusa, to wszystko zaczynało się chwiać. Musieli sobie uświadomić, Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. Jakby Jezus chciał nam powiedzieć, dziecko, ty patrz na mnie. Ty się mną zachwyć.
A później dam ci taką umiejętność, że zachwycisz się sobą, że siebie zaakceptujesz, że powiesz o sobie, jestem piękny, kocham. I to nie chodzi wcale o jakiś hedonizm, to nie chodzi o samo uwielbienie, żeby później wykorzystywać to piękno w świecie, ale żeby się też dzielić tym darem. To jak ludzie potrzebują tego dotknięcia przez Pana, zrozumiałem w pewnym momencie, kiedy razem z młodzieżą, byłem wtedy w liceum, przedstawialiśmy taką pantomimę w kościele w Swarzędzu, skąd pochodzę. Pamiętam, wiecie, jak przygotowywaliśmy się do tego, było rozdzielanie ról. I reżyserka, czyli jedna z naszych koleżanek, mówi, no to trzeba rozdzielić role. No to wiecie, ja wstałem, mówię, to ja chcę Jezusa. Jakoś tak zawsze chciałem być blisko. Ale też się pokazać, niestety. Wiecie, i pamiętam, kiedy tę pantomimę robiliśmy, to w pewnym momencie, już po zmartwychwstaniu, kiedy była piękna muzyka, stwierdziliśmy, że trzeba przejść przez środek kościoła, tak jak tutaj, gdzie jest szeroka nawa. I po kolei dotykałem kilka osób ręką. Jakoś tak stwierdziliśmy, że może to będzie taki piękny, teatralny gest. Sobie pomyślałem tylko tyle, piękny, teatralny gest. Ale później po tym przedstawieniu rozmawialiśmy ze sobą i oni mówili, ci moi koledzy, którzy byli z tyłu, słuchaj, jak ty dotykałeś tych ludzi, to oni zaczynali płakać. Myślę, że w takim momencie przemówił do nich Pan. Że to wszystko, co przedstawialiśmy, ta pantomima, wiecie, nieprofesjonalna, bardzo amatorska, że to do nich przemówiło, że to wszystko dla Ciebie. Jak potrzebujemy tego dotyku, tego dotyku akceptacji, tego dotyku mówiącego kocham Cię, tego dotyku, który nigdy nas nie skrzywdzi. Nawet jeśli pewne rzeczy nam zabierze, to tylko i wyłącznie dla naszego dobra.
Jak potrzebujemy też tego wzruszenia. Henri de Lubac mówił, że wiara zaczyna się w ogóle od wzruszenia. Kiedy człowiek sobie uświadomi, że nie jest w stanie poskromić swoich emocji ze względu na tę prawdę, którą usłyszał o Bogu, wtedy zaczyna się wiara. Bo widzisz, że nad tym nie panujesz, że cały się może trzęsiesz. I de Lubac mówił, to jest piękne doświadczenie początku wiary, wzruszenie. Życzę wam tego, żebyście się wzruszali Panem Bogiem, czyli odnawiali w sobie ten dar wiary. Dar wiary w Niego, dar wiary w Niego, ale też dar wiary w siebie. To jest początek uświadomienia sobie, że jesteś ważny, jesteś ważna. A później, kiedy się to odkryje, to trzeba iść na cały świat. I nie przestawać głosić tego, że człowiek jest ważniejszy niż świat o tym mówi. Że człowiek ma o wiele większą wartość. Że człowiek jest cudem w oczach Boga. Trzeba o tym mówić i nie przestawać. Bo jest wielu ludzi, którzy jeszcze tego nie usłyszało. Gdzie szerzy się depresja, różne choroby. Mówić, masz wartość. Nie przestawaj widzieć w sobie wartości. Znajdź sens. W ogóle jeden z nurtów psychoterapii, logoterapia, ma takie zadanie, znaczy pomagać ludziom odnaleźć sens. O tym mówił Viktor Frankl, który opracował tę metodę, patrząc na to, w jaki sposób ludzie tracą to wszystko. Wiecie, bardzo mu pomógł w tym momencie pobyt w obozie koncentracyjnym, kiedy to wszystko się tworzyło. Kiedy ta jego wiedza się tworzyła na temat logoterapii, odnajdywania sensu. I mówił, że obserwował ludzi różnych, różnistych, którzy myśleli, że im się świat skończył, bo są w obozie. Wielu decydowało się na to, żeby popełnić samobójstwo, bo nie chcieli, żeby inni traktowali ich jak ofiarę. Żeby inni traktowali ich jak zwierzęta. I później to tak, wiecie, dojrzewało, dojrzewało i dojrzewało. I w jednej ze swoich książek opisuje taki motyw rozmowy z pewnym doktorem, któremu umarła matka. I on nie potrafił poradzić sobie z tą stratą. I przyszedł do niego mówiąc, ja cierpię, straciłem sens życia, bo tak bliska osoba mi umarła. Na co mu odpowiedział Frankl, a jak myślisz, co by się stało, gdybyś to ty umarł, a nie ona?
Na co ten lekarz odpowiada, pewnie by nie była w stanie sobie z tym poradzić. A Frank mu odpowiada, no to znajdź w tym sens, że ty możesz cierpieć, a nie musi ona. I dziękował mu za to. Bo nawet jeśli nie jesteśmy w stanie odnaleźć sensu w czymś, co jest pozytywne, to trzeba znaleźć sens w cierpieniu. Sens ofiary. Ofiary, która zawsze jest przyjmowana przez Pana, który patrząc na nas widzi, jak jesteśmy cudowni w tej swojej bezbronności. A jeśli ktoś ci powie w przyszłości, że nie jest w stanie przekroczyć tej bariery miłości względem siebie, to możesz wtedy powiedzieć, nie musisz, bo jest ktoś, kto ci pomoże. Bo jest ktoś, kto się otworzy na ciebie i cię wyciągnie do góry. Bo jest ktoś na tym świecie, kto ciągle szuka do ciebie drogi. Wykorzystasz to czy nie? Mam ogromne przekonanie, że te rekolekcje do tego mają dążyć. To znaczy odkrycia siebie, ciągłego odkrywania siebie, zaakceptowania, a później głoszenia tego innym. To jest istota chrześcijaństwa, że jest miłość, która nie jest karykaturą. Że jest miłość, która cię przyjmuje całego. Ale ciągle trzeba szukać tej miłości i nigdy nie przestawać. Nie przestawaj iść, nie przestawaj głosić istoty chrześcijaństwa, że chodzi w tym o ciebie. O ciebie. O ciągle umiłowanego. O ciebie rozpoznającego tę miłość. O ciebie, który do tej miłości dorasta, dojrzewa, a potem ją głosi. Chodzi o ciebie. Idźcie. Jesteście posłani.